Witamy w programie Prawnik Radzi. W studiu mecenas Piotr Wachowski. Witam.
Dzień, dzień dobry.
Panie mecenasie, dzisiaj będziemy trochę narzekać. Narzekamy zresztą od miesięcy na złą sytuację ekonomiczną, ale jak ta sytuacja ekonomiczna no, przekłada się na sprawy, które pan ma w swojej kancelarii? Co się dzieje?
No ogólnie widać, w różne, różne sprawy po prostu się powtarzają troszkę częściej teraz niż wcześniej.
Mhm.
A także jednak uważam, że rodzaj tych spraw, dlatego że, że się widzi je częściej, jednak może być to jakoś związane z ekonomią.
Mhm. Co się częściej dzieje?
Różne sprawy, ale przykładowo możemy zacząć, jest lista tych różnych spraw, ale przykładowo widzę, kiedyś tak, tak obserwowałem ludzi, a, którzy pili.
Mhm. Mhm.
I, a, i to już kilkanaście razy. I zauważyłem, że, że, że ludzie troszkę więcej piją niż, niż, niż normalnie.
Mhm. To nie ze względu na, na lato, to jest na kryzys.
Nie, raczej, że nie. Ja, ja tak uważam i później niestety przy, a, czytałem statystykę i zauważyłem a, statystykę, która, jeżeli sobie do, dobrze ją przypominam, że jest gdzieś tak cztery przecinek osiem procent więcej ogólnie alkoholu jest sprzedawane.
Mhm. My o tym mówiliśmy, że mm, zmieniły się, no trochę zaostrzyły się przepisy w, na początku roku, jeżeli chodzi o wykroczenia spowodowane piciem, piciem alkoholu. Czy w dalszym ciągu no, te wszystkie rady, o których mówiliśmy przez ostatnie miesiące, e, sprawdzają się w życiu?
Ja, ja uważam, że jeżeli ja mam ludziom doradzać, co ja, co ja myślę, nie powinni ludzie pić i jeździć samochodem, to jest jedna rzecz.
Mhm.
Nie, łatwo, nie powinni nadużywać alkoholu, powinni ludzie uważać, bo teraz jak, jak są takie kryzysy, a może to jest sposób uciekania z problemów, także po prostu powinni ludzie na, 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 uważać na, na takie rzeczy.
To łatwo powiedzieć. Mhm. Ja zauważyłem, że policjanci jacyś tacy są bardziej e, też kryzysem chyba e, dotknięci, bo częściej wypisują mandaty. Nie mówię, nie mówię jeżeli chodzi o, o alkohol, ale, ale jeżeli chodzi o inne wykroczenia, słyszałem, że teraz no, coraz częściej wypisują mandaty.
Możliwe. Jest to, jest to bardzo możliwe, dlatego że to jest wszystko związane z ekonomią i niestety te mandaty utrzym, utrzymają, są do tego, żeby utrzymać rząd.
Mhm.
Także jeżeli w tej chwili są, jest problem, że rząd ma mniej pieniędzy, faktycznie mogą wypisywać więcej mandatów.
Mhm. Co się jeszcze takiego e, dzieje, co jest zauważalne?
Um, ludzie tracą pracę.
Mhm.
Także, także ogólnie też widać, że, że, że są sytuacje, ludzie często przychodzą do mnie do biura i, i po prostu tracą pracę. Nieraz po wielu latach pracując
No i to jest bardzo ważne, jak tracimy pracę, to jest wiele różnych form, które możemy zrobić i formularzy, które wypełnić, żeby nam państwo pomagało. Nie zawsze pomaga, na co trzeba uważać.
Bardzo uważać, to, co się podpisuje.
Mhm.
Um, przeważnie, jeżeli ktoś pracował bardzo długo w jakiejś fabryce czy w jakimś miejscu, a otrzymuje a, po prostu takie tak zwane severance agreement. Um, i, I co jest najważniejsza rzecz w tych, w tym do, w tych dokumentach, to jest to, że, że ktoś się nie spisuje z tego, żeby mógł później jeszcze otrzymać tak zwany unemployment, żeby mógł się starać o benefity, o, o tak zwane bez, bez pracy, że ktoś jest um, zasiłek. To jest jedna rzecz. I też jest, byłoby też dobrze, żeby negocjować o to, żeby też tam było wpisane tak zwane, um, że będzie neutral, neutralny będzie tak zwana referencja będzie.
Mhm.
Że, nie, że czegoś tam złego, żeby nie, że nie będą później mówić.
Że nie zostaliśmy wyrzuceni z pracy za jakieś tam przewinienia, tylko że na, za porozumieniem stron to wszystko było.
Tak jest. Tak jest. Tak, i nawet można byłoby sporządzić już nawet wcześniej list, który można później zużyć, mhm.
Mhm.
jak ktoś będzie szukał następną pracę, że, że już, już tam będzie pisało,
Pracodawcy chyba często takie listy podpisują, prawda? Nie mają z tym problemu.
podpisują, jeżeli ktoś o to prosi, jeżeli dalej pracodawca będzie istniał. Bo jeżeli za, zamykają fabrykę, to już będzie to, to już będzie to niemożliwe, żeby coś takiego otrzymać. Także radzę, że, że ludzie powinni się skonsultować z adwokatem, um, bardzo często za darmo, po prostu żeby, żeby zasięgnąć jakąś tam informację.
Mhm. W czasach kryzysu najczęściej rośnie przestępczość i tutaj chyba również jest więcej kradzieży.
Ja, ja zauważyłem, że tak, że ludzie, ludzie sobie nie zdawają z, z, z tego sobie sprawy, mhm. że ja uważam, że najlepsza rzecz jest tak, żeby żyć, żyć życie tak, że cały czas jest kamera włączona, okay?
Mhm.
Mhm. Że po prostu jesteśmy, że nas widzą. Um, ludzie nawet nie wiedzą o tym, że jak się ktoś, jak się przebieramy w, w jakimś tam sklepie, um, są ludzie, którzy cały czas nas, nas obserwują w tych, w tych największych sklepach. Przykładowo, uh, kiedyś to było nazwane Marshall Fields, ale powiedzmy Macy's, tam nawet pisze, są, jak ktoś się człowiek przebiera, jeżeli ktoś ogląda, jeżeli coś można zauważyć, że, że pisze, że, że po prostu nas obserwują i cały czas są kamery wszędzie.
Mhm. No tych kamer jest coraz więcej, tych kamer jest coraz więcej, nie wiadomo, z której strony kamera nas obserwuje.
Tak.
No i kradzież jednak jest takim przestępstwem, które no, zostaje na naszym nie tylko sumieniu, ale na naszej historii kryminalnej bardzo długo.
Faktycznie, także to może mieć efekt w, w sprawami imigracyjnymi, różne rzeczy. Także uważać i po prostu, żeby, żeby nie załamywać się, żeby nie wpadać w takie rzeczy, żeby, żeby ludzie to najczęściej robią dlatego, że z jednego powodu, że muszą, potrzebują, ale też z drugiego powodu, że się lepiej czują może po tym, jeżeli, jeżeli jest brak pieniędzy, jeżeli może, mogą się troszkę lepiej poczuć, jeżeli coś ukradną, no. Ale później są poważne konsekwencje.
W dalszym ciągu poważne jest kradzież danych naszych osobowych i tutaj wiele organizacji radzi różne rzeczy. Jakaś ogólna rada dla wszystkich tych, którzy no, boją się o swoje dane osobowe?
Najbardziej powinni ludzie uważać, którzy mają, którzy mają powiedzmy jakieś tam nieruchomości już, które są spłaca, spłacone. Mhm. Jeżeli, jeżeli nieruchomość jest bez, powiedzmy bez pożyczki, ci ludzie najbardziej muszą uważać. Następna rzecz, po prostu co ja widzę, także często jest tak, że, że ktoś robi pożyczkę fałszywą na, na, na czyjeś dane. To jest, także trzeba mhm. uważać. Następna rzecz, że są karty kredytowe wyrabiane. Też mogą być ludzie, pieniądze mogą być kradzione z czyjegoś konta. Także trzeba co miesiąc sprawdzać wszystkie uh, statementy, jeżeli przechodzą z kart kredytowych, mhm. sprawdzić, czy faktycznie te rzeczy są, czy te karty są. I też um, jest to, nie, nie jest to droga rzecz, co można zrobić. Można się zapisać, przykładowo American Express, karty kredytowe, można się zapisać uh, za dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów miesięcznie. Sprawdzają cały czas, dwadzieścia cztery godziny dziennie, każdą minutę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w, w roku, a sprawdzają czyjeś, czyjeś kredyt, czy ktoś tam nie próbuje coś zrobić. Także jeżeli ktoś bardzo chce uważać, żeby, żeby, żeby wiedzieć cały czas, co się dzieje ze swoim kredytem, to jest też mądra rzecz.
Co jeszcze dzieje się z tych takich no nie najlepszych rzeczy?
Um, widzę też, jeżeli chodzi o, o kontraktorów, nie tylko kontraktorów, mm. ale że ludzie nie wypłacają jeden drugiemu. Także pracodawca nie wypłaca swojemu pracownikomu. Pracownikom. To nie są, to są, nie, nie są nowe sprawy, prawda? To nie są nowe rzeczy, to się dzieje już całe, you know, bardzo długo, ale częściej się teraz to widzę teraz niż wcześniej. Także co mogę ludziom doradzić? Sprawdzać może jakoś tych, tych, tych pracodawców, rozmawiać z ludźmi, którzy tam pracują, jak już, jak, jak już ktoś się załapie w pracy, czy wypłaca cały czas, czy nie. I jeżeli nie wypłaca, tam mo, może wytrzymać tam tydzień czy dwa, ale już jeżeli, jeżeli ktoś później nie płaci cały czas regularnie, odejść. Jest lepiej nie pracować, niż pracować i później i nie dostawać pieniędzy.
Nie dostawać pieniędzy. No chyba ważne jest, żeby jednak te umowy, które mamy o, o pracę, mieć na piśmie, bo wtedy dużo łatwiej jest egzekwować pieniądze.
Jeżeli ktoś by chciał to zrobić, tak, to, to, byłaby, to byłaby mądra rzecz. I, te, i mm. później też ludzie, ludzie mogą później zgłosić, zgłosić sprawę przykładowo do Illinois Department of Labor. Jeżeli są niewypłaceni um, jakąś tam sumę, mogą podać sprawę za darmo do Illinois Department of Labor, tak zwany, to się nazywa wage claim, i mogą się o to starać i też mogą też sprawę mogą założyć w, w sądzie, mogą założyć.
To mówią statystyki, że no jednak w dalszym ciągu ilość odbieranych domów jest bardzo wysoka, dużo jest bankructw. Czy takie sprawy też trafiają do pana kancelarii?
Bardzo często, tak, ostatnio tak, dużo jest spraw, że ludzie teraz ogłaszają bank, bankructwo. Um, co, co chciałbym ludziom doradzić? Ja akurat tych spraw nie prowadzę, tak ogólnie mówiąc, ale co, co mogę ludziom doradzić? Jest bardzo ważne, żeby mieć dobrego prawnika, który tę sprawę prowadzi.
Prawnika, który prowadzi wszystkie rodzaje bankructw. Um, przykładowo jest, jest tak zwana siódemka, jest jedenastka, jest trzynastka. A jest dobrze się z, z prawnikiem po prostu um, skonsultować, zobaczyć, czy faktycznie to jest najlepsze wyjście. Um, nieraz ludzie myślą, że to jest dobre wyjście i planują.
No bo ktoś miał bankructwo, jest teraz czysty i nie ma żadnych problemów i ktoś komuś doradzi, a każdy przypadek może być indywidualny przecież.
Jak? Tak jest. Każdy przypadek jest inny. Także, także jest, jest dobrze najpierw się skonsultować, zobaczyć, czy ktoś może w ogóle ogłosić bankructwo, bo często jest tak, że ludzie myślą, że mogą, a nie mogą. I są różne rzeczy, które można zrobić i, i których nie, mo, nie, nie wolno robić. I nieraz jest tak, że trzeba planować, do, żeby bankructwo ogłosić, nieraz jest, jest tak, że trzeba planować to bankructwo dwa lata wcześniej. Także dzisiaj możemy się skonsultować i mu po prostu musimy niektóre rzeczy robić, żeby za dwa lata, żebyśmy byli gotowi do tego. Także dobrze byłoby, żeby, żeby się skonsultować, jeżeli chodzi o, o bankructwo.
Krótko o dwie rzeczy jeszcze tylko zapytam. No te nieszczęsne wyjazdy. Więcej osób wyjeżdża, nie pojawia się w Chicago?
Zauważyłem tak, że często ludzie przychodzą do mnie, a mogę, powie- mogę powiedzieć, że ostatnio jest tak, że przez ostatnie kilka miesięcy um, zauważyłem to, że, że ludzie przychodzą i, i dwie rzeczy często się dzieją. A często teraz ludzie tracą domy, to jest jedna rzecz. I, że, i też widzę często, że ludzie wyjeżdżają. I nieraz jest tak, że jest jedno i drugie, okay? Że tracę dom, wyjeżdżam. Okay? Także, także jeżeli to mogę coś doradzić ludziom, jeżeli chodzi o foreclosure, uważać, dobrze byłoby, żeby przynajmniej sprawdzić, jeżeli sprawa jest założona, jeżeli komuś na tym zależy, żeby nie było tak zwanego personal deficiency. Ludzie nie wiedzą o tym, nie, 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 nie wiedzą o tym wtedy, jak to się dzieje, że sprawa jest założona, przykładowo pożyczka jest na, przykładowo jest na pięćset tysięcy, dom później zostanie sprzedany za dwieście pięćdziesiąt i ludzie nie wiedzą o tym, że mogą być skarżeni o tą różnicę, o te dwieście pięćdziesiąt i to się nazywa tak zwane personal deficiency. I często jest tak, że jeżeli ludzie uważają, jeżeli chodzą do sądu albo wezmą, jak mają prawnika, to mogą się obejść tak, że, że później tego problemu nie będzie. Też to samo się dzieje z samochodami. Ludzie oddawają samochody, po prostu nie zdają sobie z tego sprawy, że później, jeżeli samochód zostanie na giełdzie gdzieś sprzedany za przykładowo pięć tysięcy, a pożyczka była na, na piętnaście, mogą, mogą być o tą różnicę skarżeni.
To to różnica musi tak, musi, musi.
Także
A, i skończę wypadkami, bo wypadki to przecież specjalizacja pana kancelarii. Więcej, mniej wypadków, więcej spraw?
powiem ogólnie, że, że jest możliwe, że jest ten sam numer tych, że tak, ilość jest tych sam, taka sama tych, mhm. tych spraw. Ludzie zauważyłem, że, że często się um, po prostu się zastanawiają, zanim, zanim zakładają sprawę, jeżeli to jest przeciwko pracodawcu, mhm. jeżeli to jest sprawa, która jest w pracy, związana z pracą. Także po prostu ludzie, ludziom przypominam, że ogólnie, nie mówię, że w każdej sprawie, ale ogólnie ludzie mają trzy lata, żeby sprawę założyć. Także, także jeżeli, jeżeli kto, ktoś chce zobaczyć, co będzie dalej, może, po prostu może poczekać z tą sprawą, popracować, zobaczyć, może będzie kryzys później, sprawę można założyć też później. Um, jeżeli chodzi o wypadki samochodowe, nie, nie, ja nie widzę, żeby było więcej tych spraw. Um, może troszeczkę E, ludzie przychodzą z mniejszymi sprawami niż, niż ogólnie, dlatego że może jest w tej chwili taki okres czasu.
Mhm.
I też znowu to samo widzę, że ludzie często przychodzą i mówią, że, że, że chcą wyjechać, że już chcą opuścić Stany i chcą, chcą zakończyć sprawę.
I chcą zakończyć tą sprawę jak najszybciej.
Też taki, taki trend.
My musimy zakończyć ten program, ale zapraszamy Państwa do tego, żeby konsultować się, bezpłatne konsultacje, bez umówienia w każdy poniedziałek i czwartek od godziny piątej trzydzieści w kancelarii przy Belmont i Central. Oczywiście wcześniej można zadzwonić, umówić się w Park Ridge. Panie mecenasie, dziękuję serdecznie za tę informację.
Ja też dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę i oczywiście zapraszamy na kolejne odcinki z cyklu Prawnik Radzi.